Cześć! W tym odcinku zrecenzuję książkę Folwark zwierzęcy. Zapraszam. Książka została napisana przez angielskiego pisarza George'a Orwella, który jest znany również z takiego dzieła jak tysiąc dziewięćset osiemdziesiąty czwarty. Książka została dokończona w tysiąc dziewięćset czterdziestym trzecim roku, jednak na jej opublikowanie musieliśmy poczekać do końca wojny. Pierwsze polskie tłumaczenia były dostępne w tysiąc dziewięćset czterdziestym siódmym roku. Jednak jako że w Polsce panowała cenzura, która niestety obejmowała również tą książkę, to żeby bez skrupułów ją przeczytać, musieliśmy poczekać do tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego dziewiątego roku. Książka jest krótka, ma mniej więcej sto pięćdziesiąt stron, tak około, nie sprawdzałem dokładnie. I o co w niej chodzi? Chodzi mniej więcej o to, że zwierzęta na farmie postanawiają się zbuntować przeciwko ludziom i postanawiają, że wygonią ludzi i zaprowadzą swój własny ład. Oczywiście jest to doskonała aluzja do rewolucji rosyjskiej, która nastąpiła na przełomie dziewiętnastego i dwudziestego wieku. Książka powstała w celu uświadomienia ludzi, jak działa totalitaryzm, jednak te uświadomienie zostało schowane pod przykrywką zwykłej opowieści o zwierzętach, co jest świetną zagrywką, jeśli chodzi o George'a Orwella. Dodatkowo, jeśli weźmiemy pod uwagę fakt, że książka powstała prawie, prawie wiek temu. Okej, i dla kogo jest ta książka? Moim zdaniem książka jest idealna dla każdego. Czym większą wiedzę posiadasz na tematy polityczne, na tematy historyczne i tak dalej, tym więcej wyciągniesz z tej książki. Jeżeli tą książkę zacznie czytać pięcioletnie dziecko, to po prostu będzie to dla niego fajna historia, która będzie ciekawa, ale jeżeli przeczytają dwudziestolatek, który ma jakieś pojęcie o historii, to będzie widział pełno nawiązań do rewolucji rosyjskiej, do typowych zachowań, jeśli chodzi o totalitaryzm, jak to wszystko działa, zobaczy nawiązania do historii z życia wziętej. A jeżeli czytać ją będzie sześćdziesięciolatek, to będzie on miał jeszcze większą wiedzę, przez co jeszcze więcej nawiązań znajdzie, jeszcze więcej ciekawych połączeń znajdzie i dlatego ta książka jest po prostu dla każdego. Czym więcej wiesz, tym więcej z niej rozumiesz, tym więcej z niej wyciągasz. Dodatkowo myślę, że ta książka to jest po prostu majstersztyk, jeśli chodzi o przekazywanie treści, ale w sposób pośredni. Nie ma tam nic wprost, wszystkiego musisz się jakby domyśleć, musisz po prostu mieć własną wiedzę tak, aby dobrze zinterpretować tą książkę. Więc, y, jeśli chodzi o tą książkę, byłoby to na tyle, jeśli chodzi o moją opinię. Jeżeli czytałeś tą książkę, to napisz w komentarzu, co o niej myślisz. Zachęcam również do zostawiania innych komentarzy, jak i do zostawiania łapek w górę. I do następnego odcinka. Cześć!